Siemano widzowie, z tej strony Orłodyl, a dzisiaj wam pokażę najlepsze sposoby na szybsze wbijanie tej masterii w Brawl Stars u naszych zadymiarzy. Jeżeli ten materiał wam się spodoba, zachęcam was do, do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę, bo lecimy właśnie po tysiąc subskrypcji do końca tego roku, a teraz lecimy z odcinkiem. A więc generalnie mamy trzy sposoby na wbijanie tej masterii u naszych zadymiarzy. Pierwszy to jest taki, że po prostu gramy na pucharki, czyli showdown, tam zadyma. Drugi to jest taki, że wbijamy po prostu Ligę Mocy, bo też za to się dostaje. No i trzecia opcja to jest po prostu granie Ligi Klubowej. Taka też porada, gdy macie trochę wywalony w tą Ligę Mocy, no to po prostu możecie w nią bardziej grać wtedy, niż na przykład w takie wydarzenia na pucharki, no bo jakby skoro i tak wam na niej nie zależy, to jak i tak czy siak przegracie, to jakby nic nie tracicie po prostu, nie? A gdybyście na przykład przegrali na takich z wydarzeniem po prostu na pucharki, no to jednak stracicie te pucharki po prostu, nie? Musicie też pamiętać, że jeżeli na przykład sobie, nie wiem, wyznaczacie, że wbijacie na jakiegoś po prostu danego brawlera yy, tą masterię, to, że po prostu chcecie nią wbić, to po prostu gracie tylko tym brawlerem non-stop, nie? Czyli ciągle, jakby nie zmieniacie, że o, raz zagram tym, raz tym, nie, po prostu tym danym brawlerem, bo wtedy o wiele to wam przyspieszy ten cały proces tego wbijania i no będzie po prostu to też szybsze, tak jak już mówiłem wcześniej. Pamiętajcie też, że po prostu w jednym dniu możecie zdobyć tylko e, sześć tysięcy tych punktów do tych masterii, że, wie, że więcej się nie da, że też właśnie są na te o jakieś ograniczenia i że możecie tylko sześć tysięcy jakby dziennie, czyli gdybyście powiedzmy odblokowali, odblokowali jakąś nową postać, no to w pierwszym dniu możecie na nią wbić srebro trójkę. I teraz pytacie, ile by to trwało, na przykład wbijanie to po prostu taki mastery, nie? No i musimy teraz zaznaczyć, że musielibyście grać po prostu non-stop tą postacią, wykorzystywać maksymalny limit tych, tych punktów masteryjnych, więc jakby zajęłoby by, by wam to jakieś te cztery dni i plus te osiemset punktów, no to powie, powiedzmy, że takie pięć dni by wam to zajęło, ale musielibyście grać po prostu non-stop tą postacią, nie? Że bez żadnych przerw i wbijacie maksymalnie tyle, ile się da. Pamiętajcie również, że po prostu im wyższa ranga, tym więcej dostajecie jakby tych punktów, nie? Że powiedzmy, mając takie siedemset plus pucharków właśnie na jakiejś postaci, dostajecie więcej, gdybyście mieli na jakiejś, nie wiem, postaci dziesiątą rangę, tak? Czyli tam podejrzewam, że jakieś sto czterdzieści pucharków. No bo to jest w sumie no, logiczne, tak? Bo po prostu gry stają się trudniejsze, są tam właśnie na tych solo, tam się wszyscy teamują, bo nikt nie chce też spaść. No i też taką jeszcze kolejną kwestią jest to, by po prostu grać w teamie. Dlaczego akurat w teamie? No bo po prostu jak macie ogarnięty team, to nie gracie po pierwsze z randomami i I po prostu oni są też ogarnięci, tak? Możecie sobie na nimi gadać, nie wiem, powiedzmy nawet na takim Discordzie. Przez to po prostu Wam będzie łatw-, łatwiej te gierki wygrywać. W dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle. Tak, wiem, odcinek dzisiaj jest dosyć krótki, aczkolwiek mam szkołę i mam taki bardziej intensywniejszy tydzień w niej, więc po prostu nie mogę zbytnio grać B S A i Wam nagrywać odcinków. Aczkolwiek zapraszam Was też na live'y. No i co? Ja się z Wami żegnam. Siemano.